Jesteśmy dzisiaj w siedzibie firmy ROMET, firma z wieloletnim doświadczeniem na polskim rynku, sprawdzona jakość, a do tego specjalna oferta dla członków Grupy Zakupowej Plus, o której opowie nam ekspert Rometu Przemysław Jaszczur.
Łukasz, bardzo dziękuję. E, Witam Państwa bardzo serdecznie. Zapraszam, omówimy dzisiaj ofertę w zakresie rowerów elektrycznych, rowerów tradycyjnych, w zakresie usługi i przede wszystkim przedstawię cały wachlarz finansowy specjalnie z myślą o Państwa. Zapraszam.
Jak dobrze wiesz, nasza grupa to ponad trzysta obiektów w całej Polsce. Powiedz mi, jakie rozwiązanie masz dla obiektów, które na przykład znajdują się w mieście albo nad morzem, nie są to tereny górskie?
Dziękuję za to pytanie. ROMET tak naprawdę skupił się na ofercie bardzo szerokiej gamy, niemalże dla każdego rodzaju obiektu. Tutaj mamy Modeco z nowej kolekcji z silnikiem centralnym, który będzie się idealnie nadawał właśnie dla terenów, które są płaskie, ale silnik centralny ma to do siebie, że będzie miał zapas mocy i na jakieś powiedzmy dodatkowe górki również się nadaje, świetnie sobie poradzi. Dla obiektów, które chciałyby skorzystać z nieco tańszej oferty i przy okazji mają właśnie te płaskie tereny, mamy rower w, z silnikiem w tylnej piaście. Jest to rower równie fajny, skuteczny, yy, wygląda identycznie jak ten prezentowany, z tą różnicą, że właśnie tutaj będziemy mieć silnik w tylnym kole, yy, ale przede wszystkim co do samego roweru. Rama unisex, czyli proste, bezpieczne przejście, czyli przekrok. Tak samo w przypadku powiedzmy pań, awaryjne zejście z roweru, tylko przełożenie nogi na drugą stronę. Rower rewelacyjnie wygląda, świetnie się prezentuje, bardzo fajnie się jeździ. Szeroka możliwość dostosowania pod konkretnego użytkownika, ponieważ mamy wysokość siedziska, szybciutko możemy sobie to zniwelować, podnieść do góry bądź na dół, regulowany mostek, amortyzowany przedni widelec, amortyzowane siodełko, to wszystko dla komfortu Państwa gości.
A co dla miłośników gór w takim razie?
Dla tych, którzy decydują się na wypoczynek w górach, mamy oczywiście rowery typu full, czyli amortyzowane z przodu, z tyłu, ale mamy również jakby naszą klasykę, czyli rower M T B. Również jak w przypadku roweru elektrycznego miejskiego są takie z silnikiem centralnym, są z silnikiem w tylnym kole. Bardzo fajna opcja, wyciągana bateria, co e, pozwala na to, żeby ładować je powiedzmy gdzieś, same baterie gdzieś w osobnych pomieszczeniach. Ale to nie wszystko. Nie zapomnieliśmy także o naszych e, najmłodszych, e, o rodzinach, które przyjeżdżają do Państwa właśnie w celu wypoczynku. Proszę o to nasze rowery e, dla dzieci. Zachęcamy do skorzystania z oferty. ROMET to nie tylko rowery elektryczne, to także gravele i szosy.
Szanowni Państwo, ROMET Business Link tak naprawdę ma gotowe rozwiązania na każdą jedną bolączkę, która mogłaby wystąpić w takim celu, aby otworzyć własną wypożyczalnię rowerów. Między innymi chodzi właśnie o zadaszenie, o wiaty, o stojaki. Jeżeli obiekt nie ma infrastruktury, gdzie przechować rowerów dla swoich gości, proponujemy właśnie tego typu rozwiązanie. Mamy gotowe wiaty, mamy stojaki, które są dostosowane do ładowania rowerów elektrycznych. To jest bardzo ważne, ponieważ tych rowerów nie trzeba przenosić do pomieszczeń technicznych w celu naładowania. Nie musimy demontować baterii, co grozi tym, że bateria nam wypadnie, przez co elektrolit się rozleje, bateria spuchnie, naraża nas na dodatkowe koszty. Wszystko odbywa się przy stojaczku, wyciągamy tylko przewodzik, wpinamy do roweru i sprawa jest załatwiona.
Rowery poznaliśmy, mamy szeroką ofertę rowerów tradycyjnych, rowerów elektrycznych, mamy osprzęt do magazynowania tych rowerów oraz ładowania. A jak pozyskać fundusze, czy jak kupić taki rower do swojego obiektu?
Szanowni Państwo, ROMET Business Link skonstruował model finansowy w taki sposób, aby dopasować się właśnie do Państwa potrzeb. I teraz e, najbardziej korzystną ofertą oczywiście e, zawsze będzie zakup gotówkowy, dlatego że pomijamy wszelkiego rodzaju pośrednika, czy to dealer, czy to hurtownik, czy sklep. Otrzymujecie rabat prosto od producenta i tutaj ta forma zawsze będzie najbardziej opłacalna dla Państwa. Z kolei dla obiektów, które chciałyby skredytować, a powiedzmy zakup takiej wypożyczalni, mam ofertę leasingową. Trzecią opcją jest najem. Najem daje tą przewagę, że na sam koniec trwania umowy macie Państwo jedną, do wyboru jedną z trzech opcji. Będzie to albo oddanie rowerów do producenta i powiecie, że ok, fajnie, e, skorzystaliśmy z oferty, natomiast decydujemy się na to, że rowery oddajemy i na tym nasza współpraca się kończy. Możemy również wykupić rowery na własność, więc tak naprawdę e, Państwo otrzymujecie te rowery już dla siebie do własnej dyspozycji i ROMET tutaj nie będzie już w żaden sposób partycypował w tej ofercie. Kolejną opcją jest możliwość podpisania nowej umowy, czyli przyjeżdżają nowe rowery z kartonu, złożone, gotowe do jazdy na kolejny okres, na który podpisaliście umowę. Mamy również coś takiego jak odroczony system płatności, czyli nie musimy angażować własnych środków finansowych, otrzymujemy całą wypożyczalnię za zero przecinek zero zero nic. Dzięki temu przez sześć miesięcy ta wypożyczalnia potrafi sama na siebie zarobić, czyli bez angażowania własnych środków Państwo otrzymujecie wypożyczalnię powiedzmy o wartości dwudziestu tysięcy złotych netto i cieszycie się nową ofertą w własnym obiekcie.
ROMET to sprawdzony partner w biznesie. Ja już przetestowałem, świetna jakość. Polecam, wracam tym rowerem do domu.